Umówiłeś się z kumplami na parkingu przed kościołem, żeby się pochwalić nowym wydechem? To uważaj, bo jeśli będzie was więcej niż 10, a ty nie zgłosiłeś waszego spotkania, możesz dostać mandat. A jak będziecie się ścigać od świateł do świateł, to możesz iść do więzienia. A i prawo jazdy będziemy teraz tracić za przekroczenie prędkości o ponad 50 km na godzinę już nie tylko w terenie zabudowanym, ale również poza nim. Dzień dobry. Nagrałem w styczniu takiego shorta, w którym wspomniałem o nowych przepisach ruchu drogowego, które to wchodzą w życie w tym roku i które dotyczą również bezpośrednio nas, motocyklistów. I ten krótki filmik poniósł się tak mocno i wygenerował tyle dyskusji, że czuję się teraz wręcz zobowiązany, aby rozwinąć temat i rzucić na te mocno zaostrzone przepisy trochę więcej światła i zająć w tej sprawie jakieś stanowisko. Zmiany obejmują m.in. jakże kontrowersyjny nakaz zgłaszania spotkań, zgromadzeń w liczbie już powyżej 10 pojazdów, za chwilę rozwinę ten temat, a także wprowadzenie znacznie surowszych kar za różnego typu występki, włącznie nawet z możliwością zarekwirowania naszego pojazdu czy dożywotnią utratą prawa jazdy. Tak w ogóle to jestem w trakcie budowy studia u siebie w domu, do nagrywania właśnie takiego rodzaju komentarzy, ale póki jeszcze studio jest niegotowe, to nagrywamy w podziemnej grocie, jak widać. Jeśli jesteście nowi na YouTubie Barry Moto, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale i z góry za to dziękuję. I wspomnę jeszcze, że partnerem odcinka jest RR Moto, największy sklep motocyklowy w Polsce. I mam dla was małą zapowiedź, bo RR Moto otwiera nowy sklep. Ja już wiem gdzie, ale więcej szczegółów później. Dobrze, zatem o co chodzi z tym zgłaszaniem spotkań? Od 29 stycznia bieżącego roku obowiązuje, cytuję, obowiązek zawiadamiania organu gminy o spotkaniu właścicieli, posiadaczy lub użytkowników pojazdów na otwartej lub ogólnodostępnej przestrzeni, którego celem jest prezentacja pojazdów samochodowych w liczbie większej niż 10, w szczególności wprowadzonych w nich modyfikacji. Koniec cytatu. I sam udział w niezgłoszonym zgromadzeniu tego typu jest zagrożony już karą grzywny. No chyba że wydarzenie powoduje utrudnianie ruchu drogowego, a wy jesteście jego organizatorami. Wtedy karą może być nie tylko grzywna od 2000 zł, ale nawet pozbawienie wolności. I tu oczywiście życzę powodzenia w ustalaniu na miejscu, kto był organizatorem spotkania. To wszystko brzmi dość absurdalnie, bo jak odróżnić zwykłe spotkanie z kumplami od zorganizowanego zgromadzenia? A może po prostu takie zwykłe spotkania z kumplami to już z definicji zorganizowane zgromadzenie. I jak ustalić, kto jest uczestnikiem takiego zgromadzenia, a kto znalazł się tam zupełnie przypadkiem? Na dodatek tam jest napisane w celu prezentacji pojazdów. Czy to oznacza, że jeśli spotykamy się, żeby tylko porozmawiać o motocyklach albo napić się razem kawy, To już można większą grupą? Chyba można. Tylko na wszelki wypadek lepiej nie oglądamy motocykli kolegów, nawet na nie nie zerkamy, żeby nikt nie mógł nam zarzucić, że ktoś te motocykle prezentuje. Ciekawy jest też ten dopisek o prezentowaniu wprowadzonych w pojazdach modyfikacji. Czyli jeśli macie motocykl w 100% oryginalny, to już trochę mniej podlegacie pod ten przepis. Ale jak macie założone akcesoryjne klamki, kolorowe naklejki na felgach albo frędzle na kierownicy i inni to oglądają, to już podlegacie bardziej, bo przecież prezentujecie modyfikacje. I idąc dalej w prawną ekwilibrystykę, jeśli na placu będzie na przykład 90 osób, ale podzielonych na 10 dziewięcioosobowych grup, które przecież nawzajem się nie znają i oni się ze sobą nie umawiali, to niczego nie trzeba zgłaszać, tak? No bo grupy są dziewięcioosobowe. Albo umówiliśmy się w 9, ale tych 4 pozostałych tu stoi bez pytania nas o zgodę. To co wtedy? Powinniśmy ich odgonić, powiedzieć a kysz, uciekajcie, zabronić im podchodzenia i oglądania naszych motocykli. A jak nie odejdą, to kto zadecyduje, czy oni z prawnego punktu widzenia są uczestnikami naszego spotkania, czy nie? Oczywiście ja się domyślam, że ten przepis to miał być bat nie tyle na spokojne spotkania miłośników motocykli przy kawie, tylko na jakieś totalnie patologiczne, dzikie spoty, gdzie się upala stuningowane fury, lata bokami po mieście, czy pali gumę i kręci cyrkle na środku skrzyżowania, tamując przy tym ruch i denerwując ludzi jadących do pracy. Ja rozumiem. Tylko jeśli tak, to skąd ten absurdalny próg już powyżej 10 pojazdów? To po pierwsze. I czy naprawdę nie dało się stworzyć sensowniejszego zapisu, czegoś, co bardziej trafiłoby w sedno i nie budziło tylu niepotrzebnych emocji? Jeśli ktoś rzeczywiście zorganizował patologiczną imprezę, podczas której kilkadziesiąt pojazdów terroryzuje centrum miasta, stwarza realne zagrożenie i jesteśmy w stanie mu to udowodnić, no to proszę bardzo, skujcie go w kajdanki, postawcie go przed sądem, dajcie mu te 2 lata więzienia w zawiasach i 100 godzin prac społecznych, niech odśnieża parkingi. Tymczasem wprowadzany jest jakiś przepis, który tylko straszy normalnych ludzi. Za to, że za niezgłoszone spotkanie gdzieś na parkingu pod stadionem czy pod kościołem, żeby kulturalnie porozmawiać sobie o motocyklach, mogą dostać mandat. No po prostu super. I jak zazwyczaj również i tym razem są dwie strony medalu i to nawet widać w waszych komentarzach. Z jednej strony pojawiają się takie wpisy w stylu komuna, państwo policyjne, niedługo zabronią oddychać. Odżywają tu również jak najgorsze wspomnienia sprzed chyba już 6 lat, kiedy to właśnie wprowadzano różnego typu absurdalne, idiotyczne przepisy, zakazy, nakazy i ograniczenia dotyczące zgromadzeń czy nawet wchodzenia do lasu.
Z drugiej strony pojawiają się również takie wypowiedzi, że latające bokiem E36 pod marketem, kiedy wychodzicie z dzieckiem za rękę z zakupów, no to nie jest rzeczywistość, w jakiej chcemy żyć. Jesteśmy w końcu cywilizowanym krajem i wszystkim nam chyba zależy, żeby nasze dzieci wracając ze szkoły, idąc chodnikiem wzdłuż jezdni, były po prostu bezpieczne. To się chyba wszyscy zgodzimy. No tylko że nie tędy droga do takiej rzeczywistości. Dlatego jeszcze raz, reasumując. Zamysł być może i słuszny, ale wykonanie w mojej ocenie, delikatnie rzecz ujmując, po prostu tragiczne, czyli dość typowo. Koniec końców wszystko sprowadza się do tego, jak te nowe przepisy będą wykorzystywane i interpretowane przez policję. I ja osobiście wierzę, czy może chcę wierzyć, w mądrość i rozsądek stróżów prawa i nie zakładam od razu nadużywania tego rodzaju przepisów, gdy naprawdę nie będzie takiej potrzeby. Jednocześnie to nie powinno być tak, że my musimy liczyć na mądrość i rozsądek policjantów, bo przepisy są nieprecyzyjne i dają bardzo szerokie pole do interpretacji. Bo koniec końców, prędzej czy później trafimy na policjanta, który będzie miał po prostu gorszy dzień albo który z jakiegoś powodu zechce nam dopiec. I wtedy właśnie sięgnie po jeden z takich nieprecyzyjnych, absurdalnych przepisów dających mu pole do popisu. Wracając jeszcze na chwilę do partnera naszego odcinka, dołączcie do zabawy z RR Moto i spróbujcie zgadnąć lokalizację nowego sklepu. Wpadajcie na Facebooka RR Moto, zadzwońcie pod numer z posta i dowiedzcie się, gdzie powstaje nowy sklep. Tylko ja nie daję wam gwarancji, że nie będą wam próbować wcisnąć fotowoltaiki albo pompy ciepła. Kolejna sprawa to zaostrzenie innych kar. Teraz można będzie stracić prawo jazdy, przekraczając prędkość o ponad 50 km na godzinę, już nie tylko w terenie zabudowanym, ale również poza nim. Czyli przykładowo, jeśli jedziecie sobie z prędkością 121 km na godzinę po drodze krajowej, gdzie pojawiło się ograniczenie do 70, policja zatrzyma wasze prawo jazdy na 3 miesiące. I ten przepis wejdzie w życie 1 marca bieżącego roku. Można było się spodziewać, że pójdą z tymi przepisami dalej w tym kierunku. Następny temat, i tutaj robi się już naprawdę grubo, możliwość kary pozbawienia wolności w przypadku rażących naruszeń przepisów ruchu drogowego, w tym brawurowej jazdy lub nielegalnych wyścigów. W porządku, ale sprawdźmy tę definicję nielegalnego wyścigu w takim razie. Według ustawodawcy to, cytuję, rywalizacja kierujących co najmniej dwoma pojazdami mechanicznymi w ruchu lądowym, w szczególności z zamiarem pokonania odcinka drogi w jak najkrótszym czasie z naruszeniem zasad bezpieczeństwa w ruchu lądowym lub celowe wprowadzenie pojazdu mechanicznego w poślizg lub celowe doprowadzenie do utraty styczności z nawierzchnią chociażby jednego z kół pojazdu mechanicznego, wykonane w trakcie spotkania zorganizowanego na otwartej lub ogólnodostępnej przestrzeni, odbywające się bez wymaganego zezwolenia. Koniec cytatu. Czyli z pozoru niewinny sprint od świateł do świateł, zakładając przy tym naruszenie zasad bezpieczeństwa w ruchu lądowym, chyba się kwalifikuje. Kary? Pozbawienie wolności od 3 miesięcy do 5 lat. Co ja o tym myślę? Znów, nie podobają mi się takie ogólniki i bardzo szerokie możliwości interpretowania rzeczywistości. Choć same założenia rozumiem. Za to bardzo podoba mi się, że pojazd może teraz zostać skonfiskowany w przypadku prowadzenia go pomimo sądowego zakazu. Szczególnie jeśli mówimy o recydywie, bo ile to już razy słyszeliśmy, że na drodze komuś stała się krzywda, ponieważ jakiś idiota z dziesięciokrotnym zakazem prowadzenia pojazdów znów usiadł za kierownicą, w dodatku pijany, i czuł się kompletnie bezkarny. I w takich sytuacjach to ja już jestem za absolutnie bezwzględnym, bezlitosnym i jak najostrzejszym traktowaniem takiego drogowego przestępcy, nazywajmy rzeczy po imieniu. Ale to jeszcze nie koniec. W przepisach pojawiła się bowiem teraz definicja wheelie jako doprowadzenie utraty styczności choćby jednego koła z nawierzchnią, czy to przedniego, czy to tylnego. Czyli w teorii oczywiście wcale nie musicie jechać w pionie, wystarczy, że wasze przednie koło lub tylne oderwie się od jezdni dosłownie o kilka centymetrów, no tyle wystarczy nawet. Choć tutaj prawda jest taka, i to trzeba sobie powiedzieć, że już przed tą zmianą przepisów za jazdę na jednym kole na drodze publicznej można było mieć zatrzymane prawo jazdy, o czym przekonał się niejeden motocyklista. Wprawdzie w kodeksie ruchu drogowego nie było dotąd definicji jazdy na jednym kole, ale wystarczyło, że policjant zinterpretował takie zdarzenie jako stworzenie zagrożenia dla bezpieczeństwa w ruchu. Sprawa mogła trafić do sądu, a sąd mógł orzec czasowy zakaz prowadzenia pojazdów. Tyle, że do tej pory sprawa była bardzo uznaniowa i wszystko zależało od okoliczności oraz interpretacji przepisów. Teraz ma być bardziej konkretnie i precyzyjnie. Wheelie czy drift oznaczają przynajmniej 1500 zł grzywny, a jeśli wskutek działania kierowcy powstało realne zagrożenie dla bezpieczeństwa ruchu drogowego, to wtedy nie mniej niż 2500 zł. Ale uwaga, tu wciąż możliwa jest również druga równoległa ścieżka i zatrzymanie prawa jazdy. I pewnie wiele osób się ze mną nie zgodzi, ale akurat doprecyzowanie przepisów w tym obszarze uważam za całkiem sensowny ruch. I nie, nie jestem święty, też zdarzało mi się robić głupie rzeczy, z których absolutnie nie jestem dziś dumny. Tyle, że nie trzeba być świętym, aby zgodzić się, że niektóre przepisy po prostu mają sens i mogą nam służyć. I tu znów, jedni powiedzą, że przesada, że za ostro, że ograniczanie wolności. Drudzy powiedzą, że bardzo dobrze, bo nie życzą sobie pod oknem w środku osiedla wariatów uczących się jazdy na jednym kole.
Cóż, podobno wolność jednego człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego. I tego się trzymajmy, bo to jest naprawdę fajna i absolutnie ponadczasowa zasada. Jeśli takie komentarze jak ten wam się podobają, to zostawcie subskrypcję na YouTubie Barry Moto, a jeśli już subskrybujecie, to zostawcie komentarz pod tym filmem ze swoim stanowiskiem. Dzięki za dziś, do zobaczenia.